Ola! No i stało się. Przekonany waszymi sugestiami i propozycjami, postanowiłem zdobyć licencję przewodnika turystycznego. A nie było to wcale takie proste. Ale zanim o tym, przypominam, że cały czas podtrzymuję zasadę mówiącą o tym, że na tym kanale pokazuję Wam Hiszpanię, a nie moje mieszkanie. Dlatego też w tle tego filmiku zobaczycie dziś kilka z najciekawszych zakątków Saragossy. Jak się jednak za chwilę przekonacie, moja propozycja nie dotyczy jedynie stolicy Aragonii, dlatego zostańcie ze mną do końca. Zacznijmy od początku. W przeciwieństwie do Polski, w Hiszpanii zawód przewodnika turystycznego jest regulowany. I to dość mocno regulowany. Co więcej, władze centralne przekazały kompetencje w kwestii wydawania uprawnień przewodnika na ręce rządów poszczególnych wspólnot autonomicznych. Dlatego zarówno procedury, jak i wymagania stawiane przed kandydatami na przewodników mogą różnić się w zależności od konkretnego regionu. Najprostszą ścieżką jest oczywiście zdobycie tytułu technika albo licencjata w jednej ze specjalności bezpośrednio związanych z obsługą ruchu turystycznego. I oczywiście mój przypadek nie mógł być najprostszy. O przyznaniu mi licencji przewodnika zadecydowały moje wcześniejsze doświadczenia we współpracy z biurami podróży, a przede wszystkim fakt, że już od czasów studiów licencjackich i magisterskich, które odbywałem jeszcze w Polsce, aż po moją rozprawę doktorską, którą obroniłem pod koniec zeszłego roku w Saragossie, zajmowałem się historią Hiszpanii. Władze poszczególnych wspólnot autonomicznych wymagają także udowodnienia kompetencji językowych. Z tym nie miałem większych problemów, ponieważ jestem obcokrajowcem, który studiował za granicą, a przede wszystkim posiadam certyfikat z języka hiszpańskiego na poziomie C1. I choć w telegraficznym skrócie ten proces wydaje się łatwy i przyjemny, no to jak możecie się domyślać, wcale taki nie był. Moje podanie składałem kilkukrotnie i zawsze musiałem dołączać do niego odpowiedni plik dokumentów i tłumaczeń. I nie zrozumcie mnie źle. Osoby, które zajmowały się moim podaniem, były naprawdę miłe i pomocne. Po prostu mój przypadek nie był standardowy. A poza tym, tak jak już kiedyś Wam wspominałem, w Hiszpanii takie sprawy muszą swoje potrwać. W tym przypadku proces uznawania moich kompetencji trwał 4 miesiące, a później przez 2 miesiące oczekiwałem jeszcze na identyfikator przewodnika. To tyle, jeśli chodzi o stronę formalną. Ale co to oznacza dla Was? Oczywiście poza faktem, że rząd Aragonii ręczy za moje kompetencje. Otóż jako licencjonowany przewodnik mogę oprowadzać Was także po wnętrzach większości muzeów i zabytków. Tak więc jeśli na przykład planując ze mną zwiedzanie Saragossy, choć zaznaczam, moja oferta nie ogranicza się jedynie do tego miasta, stwierdzicie, że chcielibyście wejść do widocznej za mną Aljaferii, czyli pałacu władców dawnej Tajfy Sarakusty, to po rezerwacji biletów wchodzę tam z Wami Jak każdy inny przewodnik i tak jak przewodnik samego pałacu, oprowadzam Was po wszystkich udostępnionych dla zwiedzających salach, nie musząc udawać, że jestem członkiem jakiejś grupy znajomych czy kolejnym turystą. Robię dokładnie to samo, co miejscowi przewodnicy, z tym, że w języku polskim i w naszym kameralnym gronie. Co więcej, w wybranych obiektach turyści, którzy zwiedzają dane muzeum czy dany zabytek z licencjonowanym przewodnikiem, mogą liczyć na zniżki, nawet jeśli tworzą niewielką grupę. Najłatwiej będzie nam zorganizować wspólne zwiedzanie miasta lub regionu, w którym mieszkam. Ci, którzy śledzą ten kanał, wiedzą dobrze, że od ponad 7 lat mieszkam w Saragossie, ale nie chcę ograniczać się jedynie do tego miejsca czy regionu Aragonii. Chcę, żeby było tak jak na moim kanale. Chcę, żeby w zależności od waszych potrzeb i zainteresowań moja działalność służyła pokazywaniu wam najpiękniejszych zakątków w całej Hiszpanii. Poza tym nigdy nie wiadomo, czy za kilka miesięcy nie przeniosę się do innego miejsca w Hiszpanii. Na całe szczęście władze większości wspólnot autonomicznych uznają licencje przewodnika wydawane w sąsiednich regionach. Dzięki temu wszystko będzie zależało od nas. I nie mam zamiaru wam tutaj ściemniać, że doskonale znam całą Hiszpanię, że znam każdy region i każdą prowincję jak własną kieszeń. Nie, ale ci, którzy widzieli już kilka moich filmików, wiedzą, że poza Saragossą mieszkałem już w Alicante, w Madrycie, w Sewilli i że tworząc dla was te filmiki, a także podróżując bez kamery dla własnej przyjemności, wielokrotnie odwiedzałem najróżniejsze miejscowości położone na terenie Galicji, kraju Basków, Wspólnoty Autonomicznej Madrytu, obu Kastylii, La Riojy, Nawarry, Katalonii na czele z Barceloną, Wspólnoty Walencjańskiej z Walencją oraz Alicante, a także Murcji. Tak więc, tak jak widzicie, lista miejsc, które mogę Wam swobodnie pokazać, jest naprawdę spora i cały czas się wydłuża. Jeśli zdecydujecie się na taki dłuższy wyjazd albo bardziej skomplikowany wyjazd, będziemy musieli skontaktować się nieco wcześniej, tak żebym mógł wypytać Was o to, co chcecie zobaczyć, ale też jakie są Wasze zainteresowania związane z Hiszpanią, jej historią, kulturą, architekturą czy kuchnią. I w zależności od tych czynników zaplanujemy Wasze wymarzone zwiedzanie Hiszpanii. A co jeśli nie uda mi się z przyczyn technicznych czy organizacyjnych dojechać do jakiegoś zakątka Hiszpanii? No, wtedy mogę przygotować dla Was indywidualny plan zwiedzania, również oparty o Wasze możliwości i preferencje. W obu przypadkach zarówno cena, jak i program takiej usługi będą dobierane indywidualnie. Nie jestem biurem podróży, tak więc nie zajmuję się rezerwacjami noclegów, transportu, kupnem wejściówek czy ubezpieczeń. Ja ograniczam się do roli przewodnika. Ale oczywiście w momencie, kiedy będziemy przygotowywali plan wspólnego zwiedzania albo kiedy będę przygotowywał dla Was plan zwiedzania, który zrealizujecie później sami, podzielę się z Wami wszystkimi moimi doświadczeniami na temat tego, w jakim miejscu warto zatrzymać się na dłużej, gdzie warto wpaść tylko na chwilę i jak najłatwiej dojechać w dane miejsce. A jeśli nie chcecie bawić się w organizację całego wyjazdu, szukanie i rezerwację noclegów, transportu i tak dalej, a macie jakąś ciut większą grupę znajomych, z którymi chcielibyście ze mną zwiedzać Hiszpanię, to myślę, że spokojnie uda nam się znaleźć biuro podróży, które weźmie na siebie całą formalną stronę naszej przygody. A co jeśli ostatecznie zdecydujecie się na wycieczkę oferowaną przez jedno z biur podróży? W takim przypadku bardzo często biura podróży kontaktują się z pilotami i przewodnikami na kilka tygodni przed wyjazdem. Dlatego jeśli zaproponujecie waszemu biuru moją kandydaturę na stanowisko pilota albo przewodnika, całkiem możliwe, że spotkamy się w Saragossie albo innym hiszpańskim mieście. Mam nadzieję, że ten filmik informacyjny nie okazał się zbyt długi, a przede wszystkim, że to, co pokazałem Wam w tle, zachęci Was do odwiedzenia kiedyś Saragossy. Kto wie, być może w moim towarzystwie. Piszcie proszę w komentarzach, jakie inne miasta i regiony chcielibyście zobaczyć razem ze mną. A konkretne propozycje wspólnego zwiedzania wysyłajcie proszę na hiszpania360@gmail.com. Wielkie dzięki za wszystkie łapki w górę, subskrypcje i komentarze, dzięki którym razem tworzymy ten kanał. Muchísimas gracias y hasta la próxima.